Witam Pasieka Hoska. Dzisiaj mamy 13 kwietnia, lany poniedziałek, drugi dzień świąt. Zobaczymy sobie, jak wyglądają ramki pracy po 2 dniach. Nadstawki raczej będą nawet nieruszone, chociaż pszczoły są. Zaraz zobaczymy, czy coś robią. Tak, podjęły odbudowę na raz, dwa, trzy, cztery, na 6 ramkach. Ale my nie do nadstawek, my do ramek pracy. To chyba była ta rameczka. Zapowiadają deszcz i burzę, także będzie ciekawie. Nie, to nie jest ta ramka. A musi być ta obok. Tak, to jest ta obok. Widzimy, prawie całą odbudowały. O, teraz będzie widać. No i jest ramka zaczerwiona pracy. Czyli w dobrym momencie ją daliśmy. Lada dzień. No, dokładnie za 20 pewnie parę dni i tu jest jeszcze matka. Za 20 parę dni pojawią się nam pierwsze trutnie. Wczoraj bardzo pięknie pszczoły nosiły. Dzisiaj też, ale dzisiaj raczej ten stan się nie utrzyma cały dzień. Tylko raczej chwilkę. Jeszcze zobaczymy, chyba tutaj była dawana ramka pracy. Widzimy, pszczoły więcej odbudowały a nie, te dostały wcześniej. Te dostały wcześniej nadstawkę. Ona była prawie sucha. Zaraz zobaczymy, czy dalej tak jest. Chociaż ja już widzę, że ta ramka jest zalana. Tak. Ta ramka jest cała zalana. Pszczoły przyniosły, dużo przyniosły. Ta jest odbudowana cała, ale jeszcze nie przyniesione. Czyli te starsze z zeszłego roku pozalewały, a te z tego roku jeszcze nie do końca. Tu zostały, no wszystkie prawie ramki odbudowały. Idziemy patrzeć w gniazdo.
Nie pamiętam, która to była ramka dana tej pracy. Było chyba cięte z góry na dół któraś. Albo tu nie było dawane, już nie pamiętam. Chyba nie była dawana. Ale zobaczmy. A nie, tu była ta dana. Widzimy, ramka była nie do końca i się nam no niestety zsunęła. Teraz z tym nic nie zrobimy, a pasuje zrobić. Musimy je strząknąć, żeby zaprzestać dalszego zsuwania się węzy. Zrobimy taki prosty trik. Bierzemy trochę wosku. Ten kurczy jest zimny, źle się go formuje. Wosku i tą ramkę tak przygniatamy. Ona już się nie będzie zsuwała, gdyż pszczoły tu za chwilę ją wezmą, skleją i nie ma szans, że się zsunie. Także tu jest malutki języczek tylko tego czerwia trutowego. Zobaczymy do jeszcze silniejszej rodziny, jak tam wygląda sytuacja. Zobaczymy sobie do tej rodzinki. Może dam poławiać pyłku dzisiaj. Widzimy, pięknie odbudowana. Ciekawe, czy zalana. Zobaczymy pierwsze na te skrajne. Skrajna jest podlana dość solidnie. Nie wiem, dzisiaj chyba wrzucę już kratę odgrodową. Ta nie jest jeszcze, chociaż też już zalewają. Tu była węza. O, no i matka nam weszła do nadstawki i zaczerwiła. Ja muszę skoczyć po kratę odgrodową i już im dać. Tu widzimy piękna ramka, piękna nadstaweczka, calutka miodu. Nie nadstaweczka, tylko ramka nadstawkowa.
Tu jeszcze matka nam nie weszła, czyli jedną ramkę zaczerwiła, ale to nic się złego nie dzieje. Po prostu będziemy mieli ramkę do ulika weselnego i tyle. Ja se tu zaraz przejrzę całą rodzinę i fajny taki ciemny miód ten wiosenny jest. Będzie bursztynowy, ładny kolor. No te już prawie całą nadstawkę zalały. Pasowałoby im szczerze dać. Tu nawet proszę spojrzeć, jak była dana bardzo wcześnie. Zaczynają sklepić. Czyli miód już dojrzał w tamtych komórkach. I się zabierają za niego. No ale tu nadstawka jest już ósmy dzień. Ósmy dzień. To chyba była ta rama. I zaraz zobaczymy. Nie odbudowały jej całkiem. Nie odbudowały jej całkiem. O, takie dwa języczki pociągły. I tyle. Ja sobie teraz skoczę po kratę odgrodową i im zapodam. Także przerwa. Czyli tu sobie damy kratę odgrodową, żeby nam już matka więcej do pół nadstawki nie wchodziła. Ja jeszcze sobie raz przejrzę pół nadstawkę, czy faktycznie jej tam nie ma. Ale standardowo musimy czyścić. Ja tej rodzinie dam poławiacz pyłku jeszcze. I tyle. Dlaczego tak wcześnie poławiacz pyłku? No i potrafiłem sobie wbić żądło z pszczoły przygniecionej kiedyś tam. Po prostu zemściły się. I dajemy tą kratę odgrodową. Ustawiamy. Półnadstawka.
I sobie przejrzymy. Ja już nie będę was zanudzał jeszcze raz tym przejrzewaniem, także stop. Jeszcze sobie zobaczymy do tej rodziny. Co u niej słychać? Co u niej słychać? Widzimy krata odgrodowa na górze jeszcze, ale chyba była dawana. Pszczoły są. Tu poławiamy już pyłek. O, i niedobrze woda. Trzeba będzie... Pyłku jest tyle. Jest coś koło 10 rano, ale wodę tu mam, a nie mam czym jej wylać. Prawdopodobnie woda się wzięła stąd, że padało w nocy troszkę i nalała się woda. Właśnie te dennice mają to, że one łapią wodę. No widzimy także całą zalały. Zobaczymy skrajną. Skrajna jest jeszcze nie, już też jest podkropiona nakropem. Te też. Po tych kłodach trzeba będzie dać chyba drugą nadstawkę, chociaż nie mam, czyli trochę je potrzymam ciasno, po czym dostaną cały korpus. Tu też widzimy jajeczka, ale te jajeczka nie jest ich jakoś dużo, czyli tu, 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 tu. Zobaczymy na ostatnią. No i ostatnia też jest zalana. Ciekawe jak węza. Węza jest, widzę, mniej. Chociaż też jest tu i tu zalana. Z drugiej strony to samo. Czyli za niedługo będzie może jakieś mini miodobranko. Ale to dopiero w maju. Dopiero w maju. Zaraz będziemy patrzeć, jak ramka pracy, gdzie ona jest w ogóle. Ramka pracy jest tu. Te pszczoły nie miały do odbudowywania węzy, także podejrzewam, będzie to lepiej wyglądało.
Jakoś wielkiej różnicy nie ma, ale jest zaczerwiona. Odkładamy od razu. Dzisiaj no miałem zobaczyć. Czyli budują w każdym razie, ale nie jest to taka szybka ta budowa. Myślałem, że będą odbudowane, ale mają też nadstawki. W nadstawce tej już czuć, że coś jest. Czuć, że coś jest i to jest cieszące. Będzie teraz 2 dni takiej chłodniejszej pogody, to na pewno coś spożytkują, ale to raczej bliżej gniazda, a nadstawki zostawią, bo od kilku lat zauważam, jeśli da się wcześniej nadstawkę, to te pszczoły, jak jest chłód, pierwsze wyjadają z gniazda jedzenie, bo raz, że mają bliżej i dwa, matka potrzebuje miejsca do czerwienia, a do nadstawki matka nie może wejść, więc wyjadają z gniazda. Po chłodach zobaczycie, że w gniazdach mało co będzie pokarmu, będzie pyłek i czerw. Jeszcze sobie rzucimy okiem do słabszej trochę rodziny, co u niej na tej węzie słychać. Ona miała cały korpus tej węzy. I zobaczymy, czy... Nie pamiętam, czy one miały, chyba miały na przemian. Tak, one miały na przemian. Zobaczmy na tą. Czyli coś, nie widać będzie. Coś tu jest na tych ramkach suszu. Za węzę wzięły się na odbudowywanie i też jest kilka komórek zalane. Skrajną tak samo. Obustronnie tu dużo mniej, ale jest. Też ta, co jest w środku, jest prawie odbudowana. Widzimy, też jest nakrop. Czyli one znoszą ten nakrop do nadstawek. Na razie kraty odgrodowej jeszcze im może nie daję, gdyż nie ma ich dużo w tej nadstawce. Myślę, że bliżej soboty, jak pogoda będzie, damy już do wszystkich kraty odgrodowe. Te co ruszą, te co nie, no to nie. A jeszcze zobaczymy do tego.
Tama wczoraj strasznie odparowywały i zaraz będziemy patrzeć, czy nie dołożymy im nadstawki. Chyba trzeba będzie dołożyć im nadstawkę. Widzę, wszystko chyba jest zalane. Tu, gdzie jest czerw trutowy, nie jest zalane. Niestety. Ale tu już jest ramka skrajna zalana. Zobaczymy, jak ramka węzy. Ramka węzy też jest w 80%, znaczy w 100% jest zalana, tylko tu, gdzie jest matka złożyła jajko, to nie. I tu też widzimy komóreczka jedna, gdzie zaczynają poszywać ten miodek. W większości jest tu miód wierzbowy. Widzimy piękna rameczka. Cała z miodem. Nie wiem, czy im na górę nie dam ramki pół korpusu z węzą. One są tu dosyć ciasno. Tu widzimy cała ramka trutowa. Także nie zaczerwiona. One zaleją tą trutówkę tak czy siak prędzej czy później. Trochę pyłku, miodu. Ja im, słuchajcie, dam pół nadstawkę z węzą na górę. Zobaczę, co się będzie działo. I im dajemy. Do gniazda nie patrzę. Ale czy krata odgrodowa była? Bo nie pamiętam. Tak, krata odgrodowa jest. Ja im tu daję pół korpus węzy. Wiem, że on jest trochę za wysoko. Mogą go nie odbudowywać. Ale ja tylko to daję tak, żeby miały. Zresztą pół korpus trafi do rodziny obok, do słabszej. Jeśli chcą odbudowywać, będą odbudowywały. Pszczoły jest dużo. Także mają co robić teraz. Będzie parę dni chłodu. Takie już rodzinki mogą wpadać w stan rojowy. Czyli na dziś tyle. Doniosły jeszcze więcej tego nektaru.
Do Włoszki jeszcze dam poławiacz pyłku dzisiaj. Zobaczymy, jak będzie łapany. Także ja się z wami żegnam. Mokrego dyngusa, komentujcie, subskrybujcie.